Nie, nie jest to Yaris Cross na sterydach. No to wskakuje. No dobrze, trochę jest. Prawa wciska pedał przyspieszenia w podłogę i startuje. I już sto dwadzieścia kilometrów na prędkościomierzu. sto trzydzieści. Ten welur z takimi obszyciami wygląda naprawdę fantastycznie. Oto Lexus L B X. Nie, nie jest to Yaris Cross na sterydach. No dobrze, trochę jest. Silnik pracujący pod maską tego auta jest taki sam jak w Yarisie Crossie. Trzycylindrowiec jeden pięć, ale moc to sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, a więc więcej niż nawet w najmocniejszym Yarisie. Jest nawet wygłuszenie maski, a czegoś takiego w Yarisie chyba nie ma. Chociaż kij ten sam, co w Toyotce. W tej zadziornie wyglądającej wersji moc przenoszona jest tylko i wyłącznie na oś z przodu. Warto też dodać, że L B X jest najmniejszym oferowanym w Europie Lexusem. Sprint do setki dziewięć i dwie dziesiąte sekundy. Przynajmniej na papierze. Ja mam oczywiście urządzenie pomiarowe G P S Dragi i za chwilę to zweryfikuję. Ok, urządzenie zamontowane na dachu. Połączyłem się z satelitami. Aplikacja Dragi odpalona. Pozostaje mi tylko wcisnąć pedał przyspieszenia i ruszyć przed siebie. Ale najpierw się ustawię. Ok, jestem już ustawiony. Długa prosta przede mną. Zrobię dwie próby. Pierwsza z wyłączoną kontrolą trakcji. Lewa stopa na pedale hamulca, prawa wciska pedał przyspieszenia w podłogę i startuje. O, przyzwoicie. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, stówka i hamowanie. I cyk, stoję. Według urządzenia pomiarowego Dragi sprint od zera do stu kilometrów to dziewięć zero siedem, a więc o jedną dziesiątą z małym haczykiem szybciej niż twierdzą Japończycy w katalogu. Czas na drugą próbę. Kontrola trakcji włączona, bez hamulca, pedał przyspieszenia w podłogę. Dziwne, mam wrażenie, że z kontrolą trakcji szybciej. dziewięćdziesiąt i już stuwa na prędkościomierzu. Jednak to było tylko i wyłącznie złudzenie. dziewięć i pół sekundy z kontrolą trakcji. A więc jeśli chcemy być pierwsi startując pod świateł, no to lepiej kontrolę trakcji wyłączać. Na szczęście robi się to dość szybko, wystarczy dotknąć i już. To jest jedno z tych aut, które kupilibyśmy swojej żonie, ale sami byśmy nim sporo jeździli. Jeśli chodzi o wymiary, to ten Lexus odziany został w osiemnastocalowe felgi. L B X jest większy od Yarisa Crossa, jest od niego dłuższy, szerszy, wyższy, a także ma większy o dwa centymetry rozstaw osi. Wnętrze też nie ma nic wspólnego z tym, co znamy z Yarisa. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ale teraz Nie o tym. Czas na test elastyczności. Czas na pierwszą próbę. sześćdziesiąt, sto dwadzieścia. Pedał przyspieszenia w podłogę. No, chwilę trzeba było poczekać na reakcję, ale już auto zaczyna się naprawdę bardzo, bardzo żwawo napędzać i sto dwadzieścia kilometrów na prędkościomierzu. Kolejna próba osiemdziesiąt, sto dwadzieścia. Tutaj reakcja była zdecydowanie szybsza i już sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Teraz próba sto, sto dwadzieścia. I już sto dwadzieścia kilometrów na prędkościomierzu. Jak to wszystko wyglądało, każdy z Was widział. Od siebie dodam tylko, że ryk tego trzycylindrowca nie ma totalnie nic wspólnego z rykiem, jaki towarzyszy nam, kiedy siedzimy na przykład w Yaris Crossie. Czuć, a właściwie słychać, że jest tutaj sporo materiałów wygłuszeniowych. W ogóle ten dźwięk nie jest męczący. Jak dobrze wiecie, nie jestem tutaj od oceniania tego, czy auto wygląda fajnie, czy też fajnie nie wygląda, ale mam za to coś takiego, czyli miernik grubości lakieru, który pokaże, czy blacha w tym aucie jest ocynkowana. sto trzydzieści, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto dziesięć, sto dwadzieścia. Dach sto pięćdziesiąt. Powłoka lakieru jest dość gruba i bardzo dobrze, ale w żadnym miejscu stal nie była ocynkowana. I kolejne ale, mam tutaj instrukcję urządzenia pomiarowego, w której napisane jest. Uwaga, czytam. Należy pamiętać, że wskazanie cynku na blasze stalowej ma charakter orientacyjny i jeśli mamy wątpliwości, czy dany element samochodu powinien być ocynkowany, to najlepiej zwrócić się do producenta samochodu w celu uzyskania informacji. Zdarza się, że dostawca samochodu deklaruje, że blacha jest ocynkowana, a miernik nie wykryje takiej warstwy cynku. Z naszych badań wynika, że dzieje się tak dlatego, ponieważ struktura cynku jest nieciągła. Jeśli chodzi o wysokość zderzaka od ziemi, ponad dwadzieścia centymetrów. A więc o krawężniki powinniśmy być spokojni. Czas usiąść za sterami. Jak to w Lexusach, nie mamy klamki, za którą ciągniemy, tylko tutaj jest taki pstryczek. I już. Drzwi otwarte. No to wskakuję. I cyk. Nawet się odpalił. Przed kierowcą okrągła i dość mięsista kierownica. Są też dwa ekrany, większy i mniejszy w centralnej części deski rozdzielczej. Ale ten ekran jest naprawdę bardzo fajnie pochylony. Wygląda to zdecydowanie lepiej niż ekrany wystające na przykład z tej części. Może i jest mały, ale przynajmniej wszystko jest pod ręką. Na szczęście nie zabrakło fizycznych przycisków. Jest pokrętło do sterowania głośnością multimediów, są przyciski do sterowania temperaturą, jest przycisk do świateł awaryjnych. W sumie to ciekawe, że temperaturą sterujemy za pomocą fizycznego przycisku, ale już siłą nawiewu za pomocą ekranu. Fotele z przodu są podgrzewane, ogrzewanie działa naprawdę bardzo fajnie. Podgrzewana jest też kierownica, dwustopniowo. Są też fizyczne przyciski na kierownicy. Można powiedzieć, że to taki standard w Lexusach. Jeśli chodzi o jakość informacji wyświetlanych na centralnym wyświetlaczu, nie można się tutaj do niczego przyczepić. Co prawda informacji jest sporo, ale moim zdaniem nic tutaj nie jest naćkane. Jeśli chodzi o jakość wykonania, ten materiał wygląda na plastikowy, ale nie jest to taki typowy plastik. To plastik pokryty bardzo dużą ilością czegoś, co troszkę przypomina gumę. A więc co za tym idzie? Jest to materiał miękki. Mięciutki materiał jest też tutaj. Ten welur z takimi obszyciami wygląda naprawdę fantastycznie. W sumie sporo jest tutaj tego weluru. Bardzo fajnie, że przyciski do otwierania szyb, czy to z przodu, czy też z tyłu, czy też do sterowania lusterkami, nie są, mówiąc wprost, tandetne. Naprawdę dobrze to wygląda. Fotel kierowcy ma pamięć ustawień. Znajduje się ona za kierownicą. Tutaj są wspomniane przyciski do pamięci. Jak siedzi się w tym aucie? Dla mnie bardzo wygodnie. Jesteśmy niejako obudowani przez deskę rozdzielczą, jesteśmy niejako obudowani przez boczki drzwi, siedzimy też dość wysoko, a co za tym idzie, sporo tutaj widać. Lusterka boczne na pierwszy rzut oka nie są największe, są też dość mocno ścięte, ale również sporo w nich widać. Jeśli chodzi o jakość wykonania, szarpię, próbuję wyrwać, nic tutaj, chciałem powiedzieć nie lata, ale nieco lata podłokietnik. Być może dlatego, że jest też przesuwany, a więc ma regulację. Ale cała reszta jest tutaj naprawdę bardzo przyzwoicie spasowana. Tak jak powinno wyglądać to w Lexusie. Miękkiego materiału nie brakuje nie tylko na drzwiach, ale jest też na desce rozdzielczej. I ma dokładnie takie same przeszycia. Górna część deski rozdzielczej jest zaskakująco bardzo, bardzo miękka. Spójrzcie, co się dzieje. A? Ktoś się postarał, ktoś fajnie to zaprojektował. Sterowanie kierunkiem nawiewów dość proste. Przyciski fizyczne są też przy wybieraku kierunku jazdy. Możemy uruchomić tryb eko, możemy wyłączyć kontrolę trakcji, a także uruchomić tryb elektryczny. Czy też, mówiąc inaczej, wymusić jazdę na silniku elektrycznym. Tylko i wyłącznie. Z rzeczy praktycznych jest ładowarka indukcyjna. Mój telefon co prawda trochę wystaje, ale jak widać ładuje się. Telefon też możemy wrzucić tutaj w ten sposób, tylko nie wiem po co. Wspomniany przeze mnie wcześniej przesuwany podłokietnik skrywa miejsce na kubek. Ale to nie koniec. Spójrzcie. Możemy schować uchwyt na kubek i mamy dostęp do dość głębokiego schowka. O, dowód się tutaj znajduje. Oczywiście podłokietnik możemy też podnieść, wtedy mamy jeszcze lepszy dostęp do wspomnianego schowka. Jest dość głęboki, jak widać. Ma nawet mięciutką gumową wyściółkę. Schowek oczywiście jest też przed pasażerem, ale nie ma tutaj żadnego uchwytu, by go otworzyć. Przycisk do otwierania znajduje się w tym miejscu. Schowek nie jest największy. Dwa porty U S B pod ekranem, trzeci ukryty na dole. Wygodny dostęp do tego portu ma jedynie pasażer. Kierowca ma natomiast nieco wygodniejszy dostęp do gniazda zapalniczki. Fotel kierowcy, jak to przystało na Lexusa, ma oczywiście elektryczną regulację, są nawet lędźwia. W sensie można regulować wypychanie lędźwi. Ja to bardzo lubię. Fotel pasażera niestety nie ma takiej regulacji. Ten fotel reguluje się ręcznie, siłą mięśni. Jeśli chodzi o fotele, są wygodne. Czuć, że ktoś nad nimi posiedział. Są dopracowane, choć siedzisko jest dość krótkie, nawet dla takiej osoby jak ja, czyli osoby, która ma sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Ale w trasie jakoś niespecjalnie mi to przeszkadzało. Długość siedziska fotela kierowcy to niemal pięćdziesiąt centymetrów. Wysokość? Ponad sześćdziesiąt centymetrów, niemal siedemdziesiąt. Dodam jeszcze tylko, że fotel pasażera z przodu nie ma systemu Isofix. Dwa Isofixy są tutaj, z tyłu. Ogólnie mówiąc i podsumowując, to wnętrze to jest dokładnie takie, jakie moim zdaniem powinno być w Lexusie. Nieważne, że najmniejszym. Lexus to Lexus. Okej, skoro wiemy już, jak wykonana jest kabina, to mam tutaj coś specjalnego. Decybelomierz. A więc sprawdzę, jak w kabinie jest głośno. Kiedy jest w niej cicho, wygląda to tak. Nie wysiadam zza kierownicy. Czas na zużycie paliwa tej małej premium hybrydy. Miasto, ekspresówka i droga wojewódzka. Na ekspresówce przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę średnie zużycie paliwa to sześć i trzy dziesiąte litra. Na drodze wojewódzkiej, gdzie czasem trzeba wcisnąć pedał przyspieszenia w podłogę, spalanie spadło poniżej czterech litrów. W ruchu miejskim, wiadomo, miasto miastu nierówne, ale jeżdżąc po ulicach Warszawy udało mi się osiągnąć taki sam wynik jak na drodze wojewódzkiej, czyli poniżej czterech litrów. Jeśli chodzi o bagażnik, klapę bagażnika można otworzyć pilotem, który wygląda tak. I już wrota otwarte. Chwilę to trwało, ale bez tragedii. Jeśli chodzi o sam bagażnik, to ma on różne pojemności. I to nie tylko ze względu na to, czy mamy wersję z napędem na przód, czy też na cztery koła. Po prostu w internecie i na stronach Lexusa jest sporo sprzecznych informacji. Według niektórych bagażnik w tej wersji, czyli z napędem tylko i wyłącznie na przód, ma pojemność trzysta trzydzieści dwa litrów. Ale znalazłem też informacje, według których bagażnik ma pojemność czterysta litrów. Wydaje mi się, że ta druga opcja jest bliższa prawdy. Nie jest to mały bagażnik. Oczywiście jest też tutaj podwójna podłoga, a pod nią niewielki schowek, na przykład na zestaw naprawczy. Jeśli interesuje Was, co znajduje się w tej torbie, którą Lexus zostawił mi w bagażniku, no to już ją otwieram.
A, spodziewaliście się pewnie tutaj czegoś lepszego. Apteczka, kamizelka i tak dalej. W sumie fajnie, że jest to tak spakowane i nie lata po bagażniku. W bagażniku niestety nie ma żadnych uchwytów. Jest za to gniazdo zapalniczki, jest też niewielkie L E D owe podświetlenie. Jak dobrze widać z tej perspektywy, kanapa jest składana w proporcji siedemdziesiąt do trzydziestu. Jeśli chodzi o wymiary, długość to ponad siedemdziesiąt centymetrów. Szerokość w najwęższym punkcie to niemal osiemdziesiąt pięć centymetrów. W najszerszym miejscu to ponad sto trzydzieści centymetrów. Wysokość do roletki to ponad pięćdziesiąt centymetrów. Próg załadunku znajduje się na wysokości nieco ponad siedemdziesięciu centymetrów. Kanapę możemy położyć, ale by to zrobić, trzeba zajrzeć do wnętrza. Po rozłożeniu kanapy otrzymujemy nieregularną powierzchnię, jeśli chodzi o wysokość, a jej długość to sto pięćdziesiąt centymetrów. Ponad sto pięćdziesiąt centymetrów. Przycisk do zamykania tylnej klapy znajduje się na wysokości niemal stu dziewięćdziesięciu centymetrów, ale klapę bagażnika w tym aucie można zamknąć z pilota. I już. Jak jeździ się tym autem? Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Do dziś pamiętam swoje pierwsze wrażenie, kiedy po raz pierwszy wsiadłem do L B X-a. Pamiętam ten dzień jak dziś. Było to w Łodzi podczas pierwszych polskich jazd testowych. I wtedy byłem pod niesamowitym wrażeniem, jak bardzo udało się zmienić to auto w stosunku do Yarisa Crossa, na którym w końcu to auto bazuje. Bazuje, ale to zupełnie inna bajka. Te dwa auta mają ze sobą tyle wspólnego, co majonez kielecki z majonezem Hellmann's. Dwa zupełnie różne światy, jeśli chodzi o jakość. Jakość smaku i jakość prowadzenia. Podczas wykonywania szybkich ruchów kierownicą nie buja samochodem jak łajbą na wzburzonym morzu. No, naprawdę za sterami tego samochodu można poczuć się pewnie. I to pomimo jego dość kompaktowych rozmiarów. Bardzo przyjemnie w dłoniach trzyma się tę kierownicę. Nie jest ani za cienka, ani za gruba. Mi pasuje idealnie. Chociaż mogłaby być spłaszczona nieco u góry i nieco u dołu. Wtedy dodawałoby to w tym aucie takiego sportowego charakteru. To bardzo przyzwoity wóz, jeśli chodzi o jazdę. Owszem, za sterami tego samochodu czujemy, że jest znacznie ciaśniejszy niż na przykład N X, ale jeśli miałbym to porównywać do U X-a, to już bym się tutaj zastanawiał, gdzie siedzi mi się wygodniej. Jeśli chodzi o obsługę multimediów w czasie jazdy, to obsługa całego tego systemu jest dość intuicyjna, ale szkoda, że na przykład siłą nawiewu nie sterujemy tutaj za pomocą pokrętła, tylko za pomocą dotykowego ekranu. Trzeba się do tego przyzwyczaić, nie jest to najwygodniejsze. Ale jeśli chodzi o ergonomię w tym aucie, to jest taka, jaka być powinna. Wiele osób twierdzi, że to auto to nic innego jak wózek na zakupy. Moim zdaniem to coś więcej niż zwykły wózek na zakupy. To wózek na zakupy klasy premium. pięćdziesiąt kilometrów na prędkościomierzu i standardowy zjazd na pobocze. Chwila ciszy, ale nierówno. Ale chcę, żebyście posłuchali, że tutaj w kabinie nic nie trzeszczy, a więc to auto, w którym wszystko jest spasowane tak, jak spasowane być powinno w samochodzie tej klasy. W sumie nie najgorzej prowadził się ten Lex poza utwardzonym szlakiem. Hmm? Nawet jestem troszkę zaskoczony. I cały czas przed siebie. Jazda tym samochodem jest bezobsługowa, bezstresowa. Wsiadamy, wciskamy pedał przyspieszenia i pędzimy przed siebie. W sumie czego chcieć tutaj więcej? Okej, no nie jest to terenówka, ale takie jazdy pokazują, że to auto odnajdzie się nie tylko w miejskiej dżungli. Jak widać, boczne szyby nie są największe, ale nie czujemy się tutaj klaustrofobicznie, sporo przez nie widać. Być może wpływ na to ma też fakt, że siedzi się w tym aucie po prostu nieco wyżej. A to moim zdaniem doceni wiele osób, które tym autem najczęściej będą jeździły tylko i wyłącznie w ruchu miejskim. W miejskich warunkach, kiedy jedziemy na przykład tak jak teraz trzydzieści kilometrów na godzinę, widzimy gdzieś jakąś lukę i chcemy szybko się wbić pomiędzy dwa samochody, wciskamy pedał przyspieszenia, to ta reakcja jest zdecydowanie lepsza niż przy tych wyższych prędkościach. Nie ma co się oszukiwać, to samochód typowo miejski. Czas usiąść samemu za sobą. Klamki takie same jak te z przodu. I wsiadam. Cyk. I już siedzę. Na kolana przestrzeni mi tutaj nie brakuje. Stopy bez większych problemów mieszczą się pod fotelem przede mną. Zostaje mi też troszkę miejsca, by nimi poruszać. Z tej perspektywy dobrze widać ilość miejsca na tylnej kanapie. Mi go nie brakuje, ale nie obraziłbym się, gdyby było go nieco więcej. Szkoda, że w takim aucie nie mamy tutaj nawet podłokietnika. Wysuwany zagłówek, jak w większości samochodów, sprawia, że siedzisko niejako, czy też oparcie niejako się wydłuża. Jeśli chodzi o wspomniane siedzisko, to jest ono dość krótkie. Mi siedzi się tutaj w miarę wygodnie, jeśli chodzi o ilość miejsca nad głową. Ja mam sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i mniej więcej gdzieś tyle zostaje mi przestrzeni nad moją głową. Gdybym sobie nieco bardziej nastroszył włosy, to pewnie dotykałbym nimi już pod sufitki. Jakby było nam tutaj za ciemno, to zawsze możemy sobie LEDowo tył podświetlić. Są też dwie cykor rączki. Jeśli chodzi o jakość wykonania, ten plastik jest twardszy niż plastik na boczkach drzwi z przodu. Tutaj, podobnie jak z przodu, mamy bardzo mięciutki, bardzo przyjemny w dotyku welur. Jest nawet w tym miejscu. Przełącznik do otwierania szyb przyjemny w dotyku. Pasażer siedzący za kierowcą nie ma gazetownika. Gazetownik ma pasażer siedzący za pasażerem. Bardzo podoba mi się też to, że kanapa wykonana jest dokładnie tak samo jak fotele z przodu. Bardzo ładnie wygląda. Niestety pasażerowie tylnego rzędu siedzeń nie mają tutaj żadnych nawiewów. Do dyspozycji są jedynie dwa porty U S B.
podświetlane. Długość siedziska kanapy to czterdzieści sześć centymetrów. Wysokość to natomiast ponad sześćdziesiąt centymetrów. Krótkie podsumowanie. Fajnie się jeździ, fajnie się prowadzi, niemal wszędzie się zmieści, tylko jest jeden spory problem. Trzeba będzie często tłumaczyć kolegom, że to auto żony albo dziewczyny. No przecież nikt nam nie uwierzy, że sami z siebie kupiliśmy L B X-a. Do zobaczenia.